W każdym dniu urodzin chciałbym dostać jakiś prezent. Niektórzy chcieliby dostać coś do swojej pasji, inni na przykład coś do żarcia, po prostu. A jeszcze inni coś od influencerów. To jest dosyć popularne ostatnio. Siema, nagrasz mi życzenia?
100 lat dla ciebie.
100 lat dla ciebie. Dlatego zagadałem do Pateca, Jacoba, człowieka wargi z, no wiadomo jakiego kanału. Nie można mówić, bo YouTube zrobi Murcix, Matera, BtwJulliet, Sheeya, Sitr0xa oraz Natix o prezent urodzinowy, na który bliknąłem każdemu po 3 stówki. Bo tak widzowie się składa, że mam dzisiaj urodziny. Możecie mi walnąć urodzinowego lajka ze względu na to, że 15 tysięcy to kolejny odcinek z paczek, a bardzo ciężko się je przygotowuje, ze względu na to, że trzeba złapać tyle osób, że to jest masakra, dlatego docencie to lajkiem, jakimś miłym komentarzykiem z życzonkami. W tej serii dostawaliśmy naprawdę różne rzeczy, ubrania, dziwne rzeczy do zjedzenia, czy takie, których jeść się no raczej nie powinno. Miejmy nadzieję, że tym razem nie będzie to nic złego, bo cokolwiek otworzę i nie zgadnę, od kogo dany prezent jest, będę musiał to albo zjeść, albo powąchać, albo polizać. Takie utrudnienie odcinka. No umówmy się, że niektórzy mają naprawdę bardzo dziwne rzeczy w głowie. W takim razie przejdźmy do zamawiania.
Hej, kompletujemy dzisiaj
prezenty dla Yoshiego.
Nie ma być paczka tylko dla Filipa. Ja bym chciała, żeby to była paczka też dla Żanetki.
Mocy przybywaj! Słuchajcie, dostałem zadanie od Yoshiego, jak też 20 innych influencerów, czy ile tam on osób poprosił, żeby to zrobiły, ponieważ no chodzi tutaj o zasięgi, żeby sobie podbić. Tak naprawdę ma nas gdzieś.
Siema, starałam się wybrać takie rzeczy, które nie będą mega oczywiste, które mogą mu się przydać i będą też w miarę ciekawe, więc mam nadzieję, że mu się spodoba.
Siemanko Fifi, z okazji twoich urodzin, po pierwsze wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, dużo miłości, dużo subów. O i właśnie widzowie, tutaj z tym życzeniem akurat możecie pomóc, strzelcie sobie tutaj dla Fifiego z okazji jego urodzin.
Siemanko, proszę państwa, siemanko.
Ja mam mieć cinematic muzykę, mam mieć tu barsy lekko, jak się da, to ma być muzyka jak w Coach Carter, wszystko ma być zajebiście zrobione. <clears throat> Koniec z wymaganiami, wygrałem tutaj tą przepychankę słowną, negocjacje poszły w moją stronę, super.
Wpadłam na coś takiego uniwersalnego, co każdy lubi, także idziemy w ryby.
Prezent dla Yoshiego. Enter.
Słuchajcie, ja się domyślam, że większość rzeczy, większość osób, nawet bym powiedziała bardziej, będzie Filipowi wysyłała okropne rzeczy pewnie. On się będzie z tego śmiał. Także ja postawię na uroczość.
Chciałem mu kupić obrazy Gracjana Rostockiego, bo też kiedyś kupiłem, a one kiedyś mogą być dużo warte, ale się okazało, że one już są dużo warte. <laughs> Bo na Allegro obrazy Gracjana Rostockiego idą po 1 000 000 złotych.
Ile?
I 5,5 miliona. Ktoś naprawdę sprzedaje to za 5,5 paki.
Pierwszą rzeczą jest Lazy Snack Bowl. I to jest taka miska, która ma dwa dna, właśnie na jakieś obierki od orzeszków czy czegokolwiek. A oprócz tego ma trzymaczkę do telefonu. Czy to nie jest genialne? Jesz sobie płatki, stawiasz telefon i oglądasz YouTube'a.
Po drugie, razem z Natalią mamy dla ciebie prezent, wydaje mi się idealny na tę okazję, bo no jak widzisz, jesteśmy w miejscu, w którym możemy zaopatrzyć twoją imprezkę.
Proszę państwa, z racji tego, że każdy człowiek potrzebuje, szczególnie w tym okresie, ciepła, dotyku, miłości.
Cześć, witam serdecznie, Was, ciebie Filip. Święta już były, wszystko super, wesołych świąt, mam nadzieję, że miło je spędziłeś, ale w tym momencie już jest po świętach, trzeba wziąć się do ciężkiej pracy. Byliśmy razem na jedzonku, fajnie popatrzyłem na ciebie, wiesz. Za każdym razem tym ułamkiem oka, nie? Cały czas ci się przyglądałem, patrzyłem, jak wyglądasz, jak wyglądają twoje mięśnie. To nie jest to, co było na początku roku, gdzie trenowałeś, gdzie chodziłeś na siłownię, jak z Mandziem chodziłeś na bieżnię, robiłeś sobie jakieś challenge. Co się stało z tym chłopakiem? Gdzie on się podział? Stary, oszalałeś? Przyszedłem z odpowiedzią na to, jak powinieneś się odżywiać w 2023 roku. Kupiłem ci białko, Provide Advanced. Nie ma to znaczenia, jest to białko, mega dobre białko. Będzie się wpieprzał kilka razy dziennie, przed treningiem, po treningu, stary.
Wiecie, co najbardziej przyciągnęło moją uwagę? To. Mam nadzieję, że przeze mnie dostaniesz strajka o prawa autorskie. Karmelek mówi, że bardzo mu się podoba prezent.
Wiem! Coś z papieżem.
Co?
Jan Paweł II. No kurczę, tutaj się wydaje, że troszkę za mocno, ale to jest Filip, nie? Filip takie rzeczy lubi.
Dobra, więc przyjechałam i mniej więcej wam pokażę, co kupiłam i dlaczego to kupiłam, dlaczego się zdecydowałam. Myślałam, że wydam więcej, ale wydałam w sumie tak spoko liczbę, w sensie sumę, także zaraz wam pokażę.
Dlatego wybrałem dla Yoshiego coś zupełnie innego. Mam nadzieję, że mu się to spodoba. Proszę bardzo, krzesło toaletowe składane na kółkach Timago. Kup teraz.
Druga rzecz, też myślę, że jest całkiem spoko i widziałam kilka wersji tego. To jest taka zdrapka z filmami. Czyli na przykład jak nie wiesz, co chcesz obejrzeć, to masz tu taką zdrapkę, zdrapujesz sobie i już wiesz, jaki film chcesz obejrzeć.
Natix, musimy tutaj dla Filipka, Żanety i wszystkich znajomych jego wybrać jakieś fajne rzeczy, które mamy. Chwilę pewnie nam z tym zejdzie, bo no trochę tego jest, a chcemy wybrać wam najciekawsze i najlepsze rzeczy z naszego magazynu.
Poczucia komfortu, poczucia tego, że czuję się jak u mamy. Postanowiłem, że sprawię prezent Yoshiemu i kupię mu prześliczną piżamkę.
Wiemy, że lubisz jeść.
Kocham wpierdalać.
Dlatego High Protein Bars to jest smak nougat, ale mamy też dwa kolejne. Smak arkadiowo-karmelowy. Nie jedz tego teraz. Nie jedz tego.
Klapki ryby na mroźne dni, żeby ogrzały jego stópki, ale żeby zachował oczywiście odrobinkę tutaj wulgarności.
Nowy plan, nowy plan, nowy plan, nowy plan. Jakieś kapcie. Jakie fajne. Ty, jakaś foczka. O Boże, i dobra, ty, to jest mega. Ja chyba takie chcę. Wy to widzicie? To jest świetne, nie? Ja dodaję do koszyka instant.
Więc na pierwsze co? To skarbonka na tatuaż, bo Filip lubi tatuaże. Kupiłam im takie słono-słodkie przekąski. Pieniążki. Baterie ze względu na to, żeby nigdy im się nie wyładowały baterie w życiu i w ogóle. Opaskę ze względu na to, że widziałam, jak Filip zakładał opaskę, także uznałam, że to będzie dla niego idealna.
Kupuję i płacę, się na tym bogacę. Potwierdź płatność w aplikacji bankowej. Kurwa, potwierdzam. Trochę wyszło ponad to, niż powiedział Yoshi, ale mam nadzieję, że mi odda.
Kolejna rzecz, nie pamiętam, co to jest, dajcie mi sekundę. To jest hamak na nogi, bo Yoshi nagrywa też rzeczy przy kompie, nagrywa jakieś gierki, więc zamówiłam mu hamak, taki, który się przyczepia do biurka i możecie sobie tam położyć nogi i jest wam wygodnie.
Więc za chwilę z Natalią osobiście zapakujemy dla ciebie chyba dwa kartony, co Natalia, bo do jednego nam się raczej nie zmieści.
Raczej tak.
Mam nadzieję, pozwoli mu się tak poczuć te zimne, krótkie, chociaż już coraz dłuższe dni. Myślę, że to fajnie wyjdzie.
Ci wszyscy youtuberzy, ci influencerzy, oni ci jakieś śmieszne rzeczy kupili. Oni są ci człowieku. Tu trzeba, wiesz, tu trzeba już działać, tu trzeba motywować człowieka, tu trzeba zasuwać. To już nie jest, że ty masz 16 lat i ty... Nie, ty chyba grubszy byłeś, to fajnie, że schudłeś, stary. Żebyś nie tracił zbędnego czasu na jakieś mycie się czy coś, czy robienie prania, kupiłem ci prysznic w proszku, którym się po prostu psikasz i wszyscy mówią, wow, jak on zajebiście pachnie.
I jeszcze tutaj postawiłam na takie dodatki jak kubek ryba oraz zestaw toreb na zakupy. Także mam nadzieję, że bardzo mu się spodoba. I przy okazji mam pomysł na odcinek. Filip, dla ciebie, ile ryb uda mi się złowić w 24 godziny. Wszystkiego najlepszego.
I na koniec skarpetki, bo ja zawsze na święta dostaję skarpetki. Skarpetki. Burger skarpetki. Ty, no przecież to wygląda obłędnie. Jak się to Filipowi nie spodoba, to dam mu buziaczka. O nie. Mam nadzieję, że mu się spodoba, serio.
Taki masażer do włosów, bo każdy to uwielbia. Taki kubeczek. Musiało być też coś dziwnego, także wzięłam mu takiego Mikołaja Boże. Takie słomki czekoladowe, bo to jest smak dzieciństwa w ogóle. I tu już zapakowałam, ale pokażę wam tak, kubeczek dla Żanetki. Ponieważ ja chcę, żebyście wy już mieli tego kotka, także to jest dla Żanetki.
I poszło. Dziękujemy za zakupy. Zakup opłacony. Przewidywana dostawa poniedziałek 2 stycznia, wtorek 3 stycznia u ciebie, Yoshi. Mam nadzieję, że będziesz zachwycony i zadowolony. Trzymaj się, pozdrawiam widzów.
I ostatnią rzeczą, którą zamówiłam, to jest taki drink dispenser i może na jakieś imprezki się przyda. Ja co prawda nie kojarzę, czy Yoshi pije alkohol, czy nie. Wydaje mi się, że nie, ale może do jakichś challenge'ów, czy po prostu do picia jakiegoś, nie wiem, zwykłego napoju się mu przyda. No, to tyle.
No więc my idziemy działać, mam nadzieję, że wszystko smakowało. Jeśli nie, to daj mi znać, to wyrzucimy to ze sklepu. Ucałuj Żanetkę, jeszcze raz wszystkiego najlepszego ode mnie, Natalii i nie.
Pozdrawiam serdecznie, zobaczymy, czy się będziesz cieszyć.
Wiesz, nie chcę tu robić sobie jakichś głupich memów, jakichś żartów, gagów, ale ja wiem, co cię zmotywuje. Przenośna tapeta Jana Pawła Pudziana Małysza drugiego. No ale wiadomo, że dobry trening musi się jakoś zakończyć jakimś pozytywnym akcentem. Niektórzy idą, niektórzy walą, niektórzy biorą starą, czy tam jakieś inne, a ty po prostu sobie możesz zakurzyć jednorazóweczkę. Po plany treningowe wbijajcie w ten link w opisie.
Ty dalej to oglądasz? Dalej na Kocham cię, Filip, tak naprawdę jesteś wspaniałym człowiekiem.
Wszystkie paki już przyszły do nas, a jak widzicie, niektóre są duże. Mam też asystentkę.
Hej!
Ona też przyszła dzisiaj do nas. Generalnie widzowie powiem tak, niektóre paczki dziwnie pachną.
Śmierdziele! Witajcie w Smrodowie!
Znaczy nie, ta ładnie akurat pachnie. Ja gadam jakieś głupoty, a ja już się nie mogę doczekać w ogóle, żeby odpakować te wszystkie. Generalnie widzowie dostaliśmy prezenty urodzinowe, więc ja jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że moi znajomi, przyjaciele wysłali mi coś fajnego. Jeśli nie, to was nienawidzę. Od której zaczynamy?
Ja mam ochotę na księżniczkową, ale zostawmy ją na koniec może, co?
Ona jest taka duża, mi się wydaje, że ktoś się bardzo postarał, żeby ją zrobić, więc zostawmy ją na później. Tam do mnie przemawia, tak, żeby ją ogarnąć.
Dobra, to będzie jakiś ciuch, to będzie jakiś...
Ja mi się wydaje, że będzie jakiś ciuch. Jeśli widzowie to będzie coś do założenia, to musimy oczywiście Co to jest? O kurde! Ty, to jest jakiś strój renifera? Dobra, otwieranko, cyk.
A.
No i słuchajcie, dostaliśmy strój renifera, tylko niestety chyba nie mój rozmiar. Czy to jest XL? Nie, to jest L.
Elka.
Dobra, za małe. Chcesz się założyć?
No ja się w tym utopię chyba, ale zobaczmy.
Fajne, tylko że już po świętach. Za rok mi się przyda może.
Ej, jakim cudem to jest Elka?
To jest dziecięce! Chłop mi wysłał dla dziecka. Czy to jest jakaś sugestia? Przepraszam bardzo. Ej, mega fajne! Chcesz sobie wziąć? Nie ma problemu, jest już twoje.
Tak, ja mogę adoptować.
Zajebiście. Patec by wysłał coś podróżniczego. Mi się to z Martą kojarzy, ale wydaje mi się, że Marta by zapakowała, bo ona tak lubi tak.
Tak ładnie, estetycznie.
No. Dobra, ja obstawiam, że to jest od Julki Czajnika.
Nie?
Nie? Ty, dobra, druga baba, Murcix.
Też nie.
Też nie?
Patycki?
Serio od Pateca takie coś?
Co ty gadasz?
Kurde, ej, nie spodziewałem się, że gość mi wyśle strój renifera. Patec, ja wiem, że w twoich oczach jestem mały, bo generalnie ty masz 1,90 m, a ja 1,30 m, ale no generalnie to size na babę, ona ma 1,50 m, więc rozmiar nietrafiony, ale prezent jak najbardziej niesamowity, tylko nie dla mnie, dla niej.
Dla mnie niesamowity, no.
No, więc jak coś to wiesz, w październiku, jakbyś chciał Żanecie wysłać, to możesz wysłać coś dla mnie, nie? Tak w razie czego.
Tak, jako rekompensatę.
Dobra, ja wiem, co to jest za paczka. Ja widzę tak, Sweet Planet, Słodka Planeta, Leśna Dolina, czy coś ci to przypomina?
Słodka planeta.
Przykmin ten tekst.
Generalnie to ja już wiem, od kogo to jest. To jest na pewno od Sitr0xa i od Natalii. Ja już wiem, nawet nie musisz sprawdzać, stary, bo to jest pewne. Patrzcie, jakie tu są rzeczy, nie? Chińskie Cheetosy. Ty, ale one są o smaku kurczaka. Wow, kocham kurczaka. Mamy też, widzowie,
Ja muszę z nim żyć na co dzień, nie?
czarne chipsy.
Kocham cię, Filipu.
Nie będę ich jadł.
Nie no!
Boję się, no bo chipsy powinny być o smaku, ale...
Wiesz co, ja je zjem.
O, ktoś może powiedzieć, tak? Dlaczego właśnie nie chcesz ich zjeść? A to dlatego, bo nigdy nie jadłem chipsów o takim kolorze.
To są chipsy z truflami.
Co? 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 Co?
One są najbogatszymi chipsami, chyba to są trufle, nie wiem.
Zdrowie.
Mają kolor taki, jakby tutaj leżały od 50 lat. 3, 4.
Jakie dobre! O nie, jednak nie. A jednak dobre. Ej, nie wiem, co o nich myśleć. Są ciekawe, tak jakbyście jedli grzyby suszone.
No, czyli trufle.
Mhm.
Tak.
No.
Mamy w paczce również Oreo malinowo-jagodowe.
O.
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 A, bo to tak zapakowane mamy. Podoba mi się taki pakunek, bo przynajmniej widzowie nie ma tak, że zeschną. Słowa mi brakowało, przepraszam. Mamy <laughs> Oreo, proszę bardzo.
Ja nie chcę, ja ugryzę od ciebie.
Przekręć, polisz, a zamoczę se później. Ej, smakują jakbyście wzięli lody leśne i czekoladowe.
Big brain.
No ja wiem, że nie powiedziałem niczego odkrywczego, nie? Ale to legitnie smakuje jak lody takie leśne, że idziesz sobie do lodziarni i mówisz tak, lody leśne, oni ci dają lody leśne, mówisz truska, kurde, czekoladowe jeszcze. I to jest dokładnie to samo. Dobra, w paczce znajduje się również.
Pepsi! Ale jakie?
Wow! Chińskie Pepsi!
Jakie Pepsi, okej.
Ciekawe, ile dostaniemy social creditu po wypiciu go.
<laughs>
Wow, dostaliśmy autograf Sitr0xa i Natalii!
Autografy!
Nie! Jak ktoś chce, widzowie, dostać to, zamówcie z ich sklepu. A co myśleliście o p***ńce, że co, że wam dam? Ja sobie to na ołtarzyku powieszę, gościu.
Uuu, a to takie cieniasy są.
Ej, tu jest parę smaków! Waniliowe Oreo, truskawkowe i granat?
Pita haja chyba.
Pyta?
Kto pytał?
Nigdy nie jadłem.
No i dobra.
Wow, rozpuszczalnik nitro, uwielbiam.
To wygląda, jakby nie było do picia.
Ej, a to jest Sprite.
Co jest?
This is Sprite, czajcie widzowie? To jest Sprite normalnie. Ty, ja chcę się napić tego. Dobra. O kurwa! No to fajnie, że ty, to tak znienacka się stało. Nie wiedziałem, że aż tak. Dobra, zdrowie.
To jest czek.
Ej, ciekawe, takie mniej słodki Sprite.
Limonkowy. Taka naprawdę limonka, bo są na przykład, wiecie, słodycze truskawkowe i słodycze truskawkowe. Wiesz, o co chodzi, nie?
No, że takie chemiczne, a takie dobre.
Tak. No.
Ty, a jadłaś kiedyś to?
Nie, no co ty, to nie jest!
Dobra, dalej mamy poki i to są takie patyczki o smaku truskawkowym, bardzo fajne, dziękuję.
Truskawkowe. Różowy Sprite.
Różowy Sprite. Ej, to jest o smaku peach, bardzo dobre, ja lubię. I mamy jeszcze Sprite. Mamy Pepsi, widzowie, o smaku nie, malinowym. Ale to jest chyba takie normalne malinowe, mi się wydaje, że ono jest takie, jak se idziesz do żaby i mówisz tak, a se napiję się.
Fajne.
Ty się nie napijesz niestety. Czajcie, że Żanetka nigdy się Pepsi nie napiła?
Ja jak postanawiam sobie rzeczy, to naprawdę potrafię czegoś nie pić przez długi czas. Ja uważam, że ta paczka była najlepsza do tej pory. Chociaż Patec mógł wysłać coś jeszcze.
Powiedziałbym, że ta paczka była lepsza, aczkolwiek to nie jest jedyna paczka, którą od nich dostaliśmy.
Teraz ja.
Zrobiłam to bardziej profesjonalnie, Filip. Przejmuję twoją serię.
Ej! O, to jest mocne! Lucky Charmsy. Są płatki normalnie.
Ale to jest fajne, to takie lizaki jakby wyciągane chyba, nie?
Tak? Co ty gadasz, że takie rzeczy mi dali?
Nie jadłam takiego nigdy.
O, tak, to jest to!
To jest zajebiste, to było viralem na TikToku.
Wow, ale to mrozisz, nie?
Chyba tak.
Dobra, to trzeba dać do zamrażary, widzowie.
Dawaj do lodówy.
Dalej mamy... O, mac and cheese!
Mac and cheese.
One są, szczerze...
Wy mówicie tak, Jezu, jak ja uwielbiam jeść makarony w tej restauracji, wydaję na niej 80 zł.
Gościu, co ty pierdolisz? Cheetos mac and cheese. O Jezu. Mamy chipsy o smaku pizzy.
Pizzy.
Ja uwielbiam pizzę i lubię chipsy.
Family owned.
Co zrobić, jeśli chcę zjeść dwa na raz? Jesz to. Czaisz, o co chodzi, gościu. Toblerone, tylko że takie trochę popierdolone. Patrzcie, ho, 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 macie?
Nawet nie trzeba jechać do Szwajcarii, żeby sobie kupić.
No bez kitu, bez kitu.
Super. Ale niesamowite są... Niesamowite są też rizysy w kształcie...
What? What? W kształcie drzewa. <laughs> Zróbmy drzewa, które będą wyglądać jak... Nie wiem jak... Napiszcie w komentarzu, co wam to przypomina. Mi to nic nie przypomina.
Co to jest?
Takisy!
Ale to są ciężkie chipsy.
Ej, nie jadłem takisów tych chyba nigdy.
Jalapeno. Jalapeno.
Jalapeno guacamole.
Jalapeno, nie jalapino.
O mój Boże, takisy, widzowie, są najlepsze chipsy. Chcesz spróbować?
Nie.
Chcesz spróbować?
Jasne, ostre, uwielbiam.
Dobra. To na hita walimy. Nie ma tutaj ostrości aż takiej. Są przyjemne i smakują rzeczywiście jak guacamole.
Okej. Jelly Belly. O, fasolki wszystkich smaków to są, dobra.
Okej.
Coś, co najbardziej Filipa dzisiaj ucieszy.
No, Monster, widzowie, ale powiedziałem, że przez rok nie będę Monsterów pił, więc on trafia do lodówy, widzowie, bo to jest moje postanowienie noworoczne. Jak zobaczycie mnie z Energolem przez ten rok, to możecie mnie zwyzywać od śmiecia. Możecie napisać, śmieciem jesteś skończonym.
Oreos.
Najlepsze płatki do mleczka. One są totalnie, totalnie top.
Czemu ty jadłeś jakby wszystkie słodycze z całego świata? I mówisz, o, jakieś australijskie Oreo, super są.
No
Skąd ty to wiesz?
nie wiem, może dlatego, że rok temu jak robiliśmy daily, to praktycznie to wszystko zjedliśmy. Następna paczka.
Jezu.
Nie wiem, co mamy tutaj, ale mamy ministerstwo.
Ministerstwo Gadżetów.
Zrobił tak. I! O kurde. Powiem tak, jak ja widzę Ministerstwo Gadżetów, patrząc na tą serię z paczek, ja domyślam się, co tam będzie. Prawdopodobnie ta cała paczka będzie zacenzurowana. Zobaczmy w takim razie. Pierwsza rzecz. Klapki rybne. Ej, gdzie są moje klapki rybne?
One chyba zostały w Warszawie i zaginęły.
A, no to miałem klapki rybne, ale teraz są drugie, rozmiar L. Ja mam rekin, a ty masz ryby. A wiesz, jak jest rekin od tyłu?
Fajnie. Wiem, jak jest rekin od tyłu.
O nie! A wiesz, jak jest ryba, która śpiewa ci piosenki?
Uwielbiam ją!
Mi się to tak kojarzy z ciotką z Ameryki, bo oni mieli te ryby i one tak i śpiewają kolendy i jak się ruszają, nie?
<laughs> I tak się ruszają.
Fajne. Szkoda, że nie mam baterii, ale
Ona też ma system nagrywania chyba, że gadasz do niej, a potem ona powtarza. Musimy to odpakować, Filip, proszę.
to może się źle skończyć. Siup, gadasz coś? Wow!
Zajebista jest! Dobra, ty, jaki udany gift!
Jezu, ja sobie to kupię po tym odcinku, przysięgam.
Słuchaj, nie musisz kupować, możesz sobie to wziąć.
O?
No, jak chcesz.
Naprawdę?
Jak chcesz, to weź.
Dobra, to biorę.
No wiem, że w paczce mamy jeszcze coś. Dwie rzeczy nawet. Pierwszą rzeczą jest... Czemu ja dostałem zestaw wędkarza?
To jest zabawka dla kota.
Tak?
Tak.
Ej, to jest zabawka dla kota, rzeczywiście, to trzymaj.
Dzięki.
Nie wiem, to jest niesamowite, nie? Dobra, a dalej mamy kubek z rybą. No Boże, dlaczego cała paczka jest z rybą? Czy ja ci wyglądam na rybaka? Nie jestem starym puzona, żeby był ci rybakiem. Fajna paczka, ja już wiem, od kogo to jest, 100%. Na raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy, mater.
Mater, na 100%.
Nie?
Nie! Co? Jakim cudem? Ja mówię tak, ryby, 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 ryby. Wow, ale beka.
Nie, to jest niemożliwe.
Ej, kto?
Mam wam podpowiadać?
No możesz podpowiedzieć.
Jakbyś szumił, tak masz, wiesz.
Sheeya? I co?
Co ty gadasz? Nigdy bym nie powiedziała. Nigdy bym nie powiedziała.
Nie!
Ale dobra, Sheeya, kocham cię.
Młodziutki, montażysta. Kurde, mi się wydaje, że źle napisałeś. Ja nie wierzę, że to Sheeya wysłała. Ja do końca odcinka nie będę wiedział, wierzył, że to Sheeya wysłała.
Zadzwoń do Shei.
Halo?
Halo, halo.
Witam, jak coś to nagrywam. Słuchaj, mam pytanie.
No.
Bo chcę się ciebie spytać, czy mój montażysta się nie pomylił, bo jak są te paczki, co nie? Co wysyłaliście mi, to ty <laughs> zamówiłaś wszystko z rybami?
No.
<laughs> Dobra, okej. Bo ja mówię, ty na pewno nie wysłałaś tych ryb, dlaczego byś miała ryby wysłać, nie?
Ja we własnej osobie.
Ej, dobra, zajebiście. To dziękujemy. Najlepszy gift. Dziękuję ci bardzo.
A to ty nie lubisz wędkarstwa, przepraszam?
Uwielbiam. Jestem fanatykiem wędkarstwa.
No właśnie.
Cały dom w rybach. Siema, papa. Dobra, jednak rzeczywiście potwierdziliśmy tą wersję wydarzeń. Jak widzicie, więc no, Sheeya nam <laughs> zamówiła rybę. Zajebiście.
Szalony sklep.
Szalony sklep. Zobaczmy, jak szalenie się będzie otwierało tą paczkę. Woo! Let's go. Dobra, i co to jest?
Bur? Wiem chyba, co to jest.
Burger. Ty, ja wiem, co to jest.
Skarpetki burgerowe?
Skarpetki burgera. Tak mi się wydaje. Patrzcie, macie takie opakowanie. O kurde.
O.
Wow, ej, jakie fajne to jest. Tutaj, jak widzicie, widzowie, macie bułeczkę, tu macie inne rzeczy, tu jest mięsko. Fajne, w sensie spoko takie. Ja jakbym był na przykład starym dziadem, to bym kupił komuś taki prezent. Ale jest spoko, mi się podoba takie coś, bardzo fajne. Wyglądam, jakbym był niezadowolony?
Mhm.
Ale nie noszę takich, noszę czarne i białe, bo takie są najlepsze. W sensie czarne i białe. Dobra, nieważne. Ważne jest to, że to musi być od kogoś.
To może Maciek z dupy?
Ja już nie wiem, ja się totalnie nie orientuję, kto to mógł wysłać w ogóle. Wiem kto! Nie powiedziałem ci, zapomniałem, Jacob to będzie. Let's go!
Okej, dobra.
Dobra, mogłem się spodziewać, bo taki boomerski prezent strasznie. Więc o, Kuba idealnie właśnie pasujesz do takiego prezentu, mi się wydaje.
Chociaż jeśli wysłał to Kuba, to bardziej bym była zadowolona ze skarpetek z Fortnite'a.
To prawda, albo z fałdolców.
O kurde, ta paczka wygląda tak, jakby się miała zaraz wysypać.
Ta... Dobra, rozpakowujemy.
Co to jest w ogóle? Nie, to jest opakowanie chyba tak losowo.
Okej.
Czyli ktoś zapakował samemu. Samemu to zostało zapakowane.
Fajnie, postaranko.
Jest postaranko. Zobaczmy, czy w środku jest postaranko. Wow! Dobra, co my tu mamy?
O!
Mamy kocie uszka. Podoba mi się to, widzowie. Brakowało mi właśnie takich rzeczy. Mamy ten. Kurde, jakie fajne do picia. Se pijesz i brokat ci ścieka i się wkurzasz, że pijesz plastik.
Nieprawda.
To jest żart, bo tak w rzeczywistości się nie dzieje.
Ej, ale czemu tu jest jedno, a tu jest drugie? Aha, bo to jest takie ozdobne. O, a!
No to nie działa! Czemu to nie działa?
Mam spięte włosy.
Możesz tym albo trzepać jaja, albo możesz masować kobietę po głowie, albo samemu siebie. Moja depresja w tym momencie ustąpiła. Co to jest? Są precle.
Są cukierki?
Takie precelki czekoladowe. Fajnie, podoba mi się. Słoik z napisem Tattoo Cash.
A, zbieranie na tatuaż.
Ta? Szkoda, że gotówki nie mam.
No. Widzisz, co ja trzymam w ręce?
Nie dam nic. Baterie!
Chyba będą nam do czegoś potrzebne. Do kubka.
Do kubka z kotem. Kubek z kotem, fajne. Napiję się z niego. W środku jest taki, na zewnątrz jest taki. Jest dla ciebie.
Ja uwielbiam te odcinki, serio, po prostu przychodzę tutaj, otwieram to, jem i zdobywam itemy.
Bardzo dziwną rzecz dostaliśmy. Długopis ze świętym Mikołajem, który ma czapkę. Tylko nie na głowie. Dalej mamy co? Monster Monkey. Ej, to są pieniądze.
Pieniążki dostałeś.
Czajcie, że można kupić pieniądze? W dziwnych czasach żyjemy. Patrz, masz takie 50 euro i robisz tak. Wow, ale dobre.
Ej, serio dobra.
No, mówię przecież.
Wiem sobie.
To są rurki. Wkładasz do mleka i masz czekoladowe.
Serio?
Fajne.
Fajne.
Tyle.
Ej, to do czego są baterie?
Bo... Ej, mogę... Chyba wiem, czemu baterie są. To jest paczka od By The Way Juliet, czyli dziewczyny czajnika, bo jak ostatnio nagrywaliśmy odcinek z nią i z czajnikiem, to ja do niczego nie miałem baterii. Nigdy nie mam baterii. Jeśli ona to zapamiętała, to to jest niesamowite.
O, ale zajebiście, fajnie. Czyli możemy je wykorzystać do czegoś innego.
Mhm. Dziękuję serdecznie za paczkę wspaniałą. Julka, jesteś niesamowita. Dziękuję pięknie. Wziąłbym właśnie paczkę tą, dużą.
Większa.
Największą pakę?
Nie, odpakuj tak prezent, tak.
No to dawaj. Ale to jest duże.
To jest taka frajda.
Ciekawe, co będzie w środku.
Jezu, Toys for Boys brzmi mega dwuznacznie.
No trochę tak. Nie mów tak, bo jeszcze ci pozwą. Największa paka, mamy jeszcze parę, więc w sumie to jest dobre. Dobra, wyciągamy. Pierwsza rzecz to jest...
Ja wiem, co to jest! Masz plakat z listą filmów i który film obejrzysz, ten zdrapujesz.
O, okej.
I to są pewnie jakieś takie klasyki typu Fight Club i tak dalej, Wall-E.
O, spoko w sumie.
Fajnie.
Fajne, tylko nie oglądam filmów, bo nie lubię.
Ale dziękuję, może przyda się moim rodzicom. O, na przykład. O, tu jest ten dispenser do nalewania napojów. To jest akurat spoko mega, bo tu sobie wlewasz i pod ciśnieniem sobie wciskasz. To jest w ogóle spoko, jak chcecie przy komputerze pić. Znaczy nie alkohol, tylko normalne picie. O, i to jest taka maszyna, że tak powiem, z dzióbkiem. I tutaj se to montujecie i git. No i se polewacie normalnie, tak o. Siedzisz przy kompie i robisz tak. No i się leje.
I tyle.
Co mamy dalej? Pokaż mi, co tam jest. Nieoznakowana paczka. Zobaczmy, co jest w nieoznakowanej paczce.
Hamak, nie.
What?
Hamak dla kota!
Nie, na nogi.
Huśtawka!
To jest hamak na nogi, na pewno. No patrz, do biurka normalnie. Chodź, idziemy. Siemanko, witam w moim pokoju. Dzisiaj zamontujemy sobie kolejną zajebistą rzecz. Dawaj to tam.
Nie dasz rady na twoim biurku, bo jest drama od spodu.
Nie, no nie mów tak nawet. Tutaj dalej może.
Do przodu, Filip!
Do przodu? To ja tutaj nie mogę.
Tak.
Dalej! Jak na nogi i do przodu? Przecież to chodzi o to, żeby tutaj za nogi trzeba to dać. Tu.
A jak będziesz leżał, to nie sięgniesz, daj z przodu.
Jezus, ile ty masz kabli?
Wędko, z tyłu, z tyłu, ja mam długie nogi. Czajcie, że ona jest mniejsza ode mnie jakieś 20 parę centymetrów, a ma tak samo długie nogi i się śmieje ze mnie, że mam krótkie nogi. Żałosne zachowanie. Stary jest wpyte i robisz tak. Fajne, podoba mi się, ale myślę, że tutaj montaż zawiódł i montażyści. Nie chodzi o ciebie, młody, jak coś, ale może ty też zawiedziesz. Dobra, wracamy. Co to jest? Ty! Miska do...
Obierania pistacji i orzeszków!
i do oglądania jeszcze.
To jest fajne.
To jest mega dobre, no. Bo sobie bierzesz telefon normalnie i robisz tak. No, wkładasz tu telefon i normalnie se jesz orzeszki i w ogóle fajne.
Ej, to jest spoko.
I tu wrzucasz te obierki, a tu masz orzeszki i se siedzisz i fajnie.
Oglądasz.
Kto mógł tą paczkę zrobić? Mi się wydaje, że to jest paczka od Murcix.
Mater F. Tak?
Tak, jest od Murcix. Dobra, wiesz dlaczego?
Kurde, no.
Bo ona takie dała przydatne rzeczy.
Przydatne rzeczy.
Że jesteś...
Jaki był budżet na ten odcinek?
300.
To wydaje mi się, że to jest bardzo dobrze wykorzystane 300, tak szczerze.
To znaczy powiem tak, sitr0x na przykład nie dostał pieniążków, powiedział, że nie chce. Tutaj widzowie w tych słodyczach jest, no nie wiem ile pieniędzy, ale jest mega dużo, więc pamiętajcie widzowie, ja tutaj zareklamuję dla mojego kolegi, przyjaciela kochanego.
Chyba więcej niż 300.
Wbijajcie na stronę, tutaj macie link i macie go też w przypiętym komentarzu, co możecie wbić.
Quit plan.
To nie jest reklama pani albo panie z Łokik, bo to kolega i ja nie dostałem za to pieniędzy żadnych, więc proszę mnie nie ścigać.
To jest...
Ja polecam, bo fajnie, bo jestem zadowolony jako konsument, więc nie jestem bandytą, proszę mnie nie zamykać w więzieniu, dziękuję. Tutaj mamy jakąś mini pakę, tylko generalnie nie rzucać.
Nie rzucać.
Te małe paki są najbardziej sus, zawsze. Mała paczka była od Zebo i pamiętasz, co tam było. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy fakturę i mamy tutaj... Nie no, duplikat kubka. Miałem już takie trzy.
Wadowajs kubek, bardzo fajny. Z wizerunkiem oczywiście, jak się nazywała ta postać w GTA? Pablo...
Jean Pablo.
Jean Pablo? Fajne, bo fajna gra ogólnie. Kiedyś grałem. Miałem już taki kubek. Mi się wydaje, że albo Mater, albo Jacob to wysłał. Jacob to wysłał. Tak, no, tak jak się spodziewałem. Kuba, mogłeś mi customowy kubek zrobić i na przykład dać, nie wiem, twarz tego człowieka, na przykład na twarz Bambika z Fortnite'a i to by wtedy śmieszne było, tak mi się wydaje przynajmniej. Generalnie widzowie, jak ja zawsze proszę o wysyłanie pak, to mówię tak, wyślijcie mi na... i tutaj na przykład mówię Filip, coś tam, panek, co nie? I wtedy ja wiem, że to jest na odcinek, a to jest kolejna paczka, ja nie wiem, czy to jest w ogóle na ten odcinek, ale zobaczymy, no najwyżej nie.
Zalando, fajnie.
Zalando, mi się to podoba, więc uwaga.
To jest komplet do Anzji chyba. Tak.
Co to jest?
Wiewiórki.
Ty, klapki wiewiórki, ale fajne. Ej, mega fajne to jest. Tylko teraz pytanie od...
Urocze. Od Pateca to jest.
Myślisz?
Tak.
To jest druga paczka od Pateca?
Tak?
Ej, let's go, nice! Mega fajnie to wygląda, w sensie...
Ale one są mięciusie.
Fajna jest ta paka, podoba mi się. 43, dobra, no to wejdę. Wow, kurde, ja dupia, ty, kanapy.
Przygniotłeś rybę. <laughs>
Cio bądź. Dziękuję. Jednak widzowie, okazało się, że tamte bobry były od Jacoba, nie od Pateca, więc w sumie to tak trochę inaczej, ale generalnie jest jedna przykra sprawa. Mianowicie, ja zamówiłem sobie też niektóre paczki przed świętami, czyli w sumie to już bardzo dawno temu i dalej mi nie przyszły. Również chłopaki zamawiali mi paczki, no też przed świętami, no i się okazuje, że nie przyszły niestety. I paczka od Matera i od Maćka właśnie, no nie przyszły mi te paki, dlatego widzowie, w następnym odcinku sobie je otworzymy.
Zostawcie lajka koniecznie.
Tak, zostawcie lajka, napiszcie, kto pakę najlepszą tutaj nam dostarczył. Przy okazji subskrybujcie kanał mój z dzwonem, kanał Żanetki też, bo to jest bardzo ważne, bo jeśli pojawią się te paki, to sobie je otworzymy, a jak się nie pojawią, to im powiem, że są śmieciami, bo paczki nie przyszły. Do widzenia!